Kupiłem stary dom i go wyremontowałem, żeby zaoszczędzić kilka złotówek. Sprzedawca był taki miły. Wynegocjowałem naprawdę korzystną cenę, którą sprzedawca z uśmiechem na twarzy zaakceptował. Kiedy zacząłem przeprowadzać gruntowny remont, musiałem pozbyć się starych rupieci. Za jedną z szaf, która co dziwne była przykręcona do ściany i podłogi, znajdowały się drzwi zabite deskami. Nie ukrywam, że się zaniepokoiłem. Zadzwoniłem do byłego właściciela nieruchomości. Włączyła się poczta. Nie pozostało mi nic innego, jak tylko dostać się do ukrytego pomieszczenia. Chłód, który wydobył się ze środka, wywołał u mnie gęsią skórkę. Włączyłem latarkę w telefonie i zobaczyłem dziecięcy pokój. Zabawki, łóżeczko i wiszące pluszaki z sufitu. Drzwi do pokoju nagle się zatrzasnęły, a ja poczułem zimny dotyk na ramieniu.